Wszystkim. Ściągamy stary zapłon i to wszystko z demontażu. Ściągamy stary zapłon, stały stator, koło magnesowe, koniec. Jedyne co robimy, to ja dodatkowo zaślepiłem tutaj te przelotówki. Jak widzicie, kable zostały, ale zaraz do tego przejdziemy. Zaślepiłem je izolacją, tak po prostu, żeby tutaj nic się nie powinno dziać, ale dla pokazu. Zakładacie stator, wszystkie kable, pomijając fakt, że one są różnokolorowe i tam burgund, zielony, turkusowy, pół na pół, biały, czerwony. Także można to ogarnąć, bo to jest wszystko do połączenia i jakby nie będziecie mieli z tym żadnego kłopotu, ale mogli to zrobić w jednym kolorze, to znaczy w jednym. No brązowy to dalej do końca brązowy, biały to do końca biały i tak w kółko. Także sam montaż i podłączenie, tutaj z tyłu są kable, już Wam tego nie pokazuję, bo każdy to zrobi, to jest wszystko w opisie. Także podpinacie to, montujecie po prostu. Zaraz przejdziemy do ustawień, ale tylko pokażę sam montaż na początek. Wypuszczacie kabel tędy, oczywiście po demontażu starego ze świecy. Jak przystało na WSK-owicza, iskra jest. Kabel wychodzi tu do góry i tak naprawdę z tego montażu na dole to tyle. Później przejdziemy do ustawień. Dostajecie listwę tutaj, która jest, montujecie sobie tutaj, jak macie klakson w to mocowanie. Klakson oczywiście jest do ściągnięcia, bo przyjdzie 12-woltowy. Po zamontowaniu listwy, znaczy zanim zamontujecie tą listwę do ramy, tutaj na tą śrubkę i potem na trytytkę tak naprawdę, to montujecie regulator napięcia i cewkę wysokiego napięcia. Te kable, które wchodzą do regulatora napięcia, właśnie idą ze statora, w sensie z tych cewek. Ja sobie na razie tutaj to tak zwinąłem. Nie wiem, czy tu jakieś się pole nie wytworzy, ale chyba powinno być wszystko ok. Montujecie, po zamontowaniu tego do listwy, montujecie tą listwę tutaj na śrubeczkę, do tego później klakson 12-woltowy, bo wiadomo, ta instalacja przechodzi na 12 V, nie na 6, jak było. I to by było na tyle tutaj z tej strony. Właściwie ze środka motocykla. Aha, zielony kabel z regulatora napięcia idzie do plusowego akumulatora, w którym jest już 12 V. I jedziemy dalej do kabelków. Kabelki, jak widzicie i wcześniej mówiłem, zostały. Dlaczego? Bo nie będą przeszkadzać, a tak będzie troszeczkę to wyglądać. No nie ma co maskować, wiadomo, że to jest CDI, tak, tu nie ma żadnego maskowania, ale tak zostały, tak? Widzicie, nic się nie ruszyło, kable idą z powrotem tak jak szły. Cała instalacja w ogóle się nie zmieniła, nie zrobiłem nic. Tak jak mówią, że trzeba zmienić na jakąś 12-woltową.
Nie, działa. A jak się zepsuje, to Wam powiem, że już nie działa. No to tak, to macie wszystko. Idziemy do stacyjki. Tutaj popełniłem błąd, ale go poprawiłem. Na razie to tak wywaliłem, żebyście widzieli. Tutaj przychodzi, co to było, bo mi uciekło? Moduł zapłonowy tutaj przychodzi i te kolorowe kable, które przechodzą tutaj z tej wiązki przez to wszystko, przez cewkę wysokiej, z cewki wychodzi tylko ten pomarańczowy kabel. Z tej instalacji łączycie z modułem, a z modułu wychodzi tylko masa, która idzie do żarówki, do stacyjki i czerwony z tej wiązki CDI-ka idzie jeszcze do stacyjki tutaj do góry. Co najpierw sobie zróbcie? Wypnijcie sobie te trzy kable ze stacyjki. Po prostu wypnijcie je, tutaj zarobiłem, one są tu z tyłu, one są już niepotrzebne, nie będą, nie ma co ich, że tak powiem, wyrywać, wyciągać, bo w razie zmiany wracacie do starych ustawień i to jest fajne. To jest założone na testy, także wrócimy. Gdzie popełniłem błąd? Już biorę, pokażę Wam to na obrazku, bo te obrazki są w miarę zrozumiałe, powiedzmy. Normalnie w 55 przychodzi brązowy z przełącznika. Teraz go tutaj nie ma, no ale on tu przychodzi pod 55. I musimy go wypiąć i wpiąć w 54. Dlaczego? Aha, bo nie pokazywałem tu. 55 wypinamy i wpinamy w 54. Dlaczego? Bo z 54 idzie napięcie z akumulatora. Ja tego nie wiedziałem, więc spaliłem od razu światła mijania i światła drogowe. No spaliła się, bo ona świeciła, ale jak mocno dałem w gazu, to peł i spaliła się. Bo z 54 idzie napięcie stałe z akumulatora 12-woltowego. I ten niebieski łączymy z tym wypiętym brązowym, który idzie z przyciska. To wszystko, co zrobiłem. Aha! Ja to zrobiłem na zasadzie szybko złączki, no bo nie przerabiałem tutaj ani kabli, ani ich nie rozcinałem. Spiąłem po prostu ten niebieski, o którym mówiłem, a ten brązowy jest przepięty. Uda nam się to pokazać? Uda się. Widzicie, tu jest wolne gniazdo. Tutaj. I on jest wypięty i wpięty jest w miejsce niebieskiego. No. Jakby większy obrazek mogę Wam zrobić zdjęcie, ale to wszystko macie w tych. Nie jest to trudne. Ja musiałem spalić żarówkę, żeby po prostu to zrozumieć, że nie może iść z cewki napięcie, tylko z akumulatora stałe, no. Bo z cewki jest zmienne, jeśli dobrze pamiętam. Albo nie pamiętam.
No i chyba tyle z CDI-ka, nie? Nie ma tu jakichś trudności. Myślę, że każdy sobie z tym poradzi. A, ale psikusa pokażę. Opowiem o tym, że troszeczkę ci producenci, to są, wszystko jest na chińskich oczywiście rzeczach, ale składa to jakiś Polak, także to nie ma znaczenia. No każdy by to złożył. Pewnie który się coś na tym zna. Ale jakieś takie poprawki na przyszłość. To jest, cała podstawa jest troszeczkę niedopasowana. Tam lekko wchodzi, lekko trzeba było przybrać, żeby weszła na gniazdo karteru wału. I klin oryginalny WS-ki ma 3,5 mm, a miejsce na klin w kole magnesowym CDI-K ma 3, więc trzeba zabrać 50 setek z jednej strony klina. Spiłowałem na wysokość tam powiedzmy milimetra, bo akurat tak już pasowało. 5 setek w jedną stronę. Z drugiej, bo można przybrać z obu, ale uznałem, że jakby ten materiał będzie tutaj mocniejszy, jak nie będziemy go ruszać. Także to mogliby poprawić, żeby klin oryginalny od WS-ki został. O, tu jest dziupla mała. No i co? A, bo miały być ustawienia, więc od razu powiemy o tych ustawieniach, jak tu jesteśmy. Na kole magnesowym jest taki pasek magnesowy. On powinien pokrywać się z impulsatorem. Te wszystkie rzeczy są zrobione tak na takich podkładkach. Nie wiem, może im można było to lepiej, ale fajnie się to reguluje. Musimy impulsator wyregulować po założeniu koła, żeby się spasował z tym paskiem magnesowym na kole magnesowym. Cewki również możemy regulować po założeniu koła magnesowego. Zwróćcie uwagę, czy koło magnesowe nie ociera od cewki. Jeśli nie ociera, w moim przypadku tak było, że było dobrze wyregulowane, to zostawiacie to i tak jeździcie, po tam 10-20 km ściągnąć, zobaczyć zużycie cewek. Jak się nic nie dzieje, to znaczy, że wszystko jest ok. No i tyle. Te rzeczy regulujemy tutaj właśnie na tych podkładkach, czyli wykręcamy śrubę i przesuwamy tym impulsatorem góra-dół. I tak samo są te całe cewki na tym takim małym stojanie do dużego stojana, na takich dwóch śrubach, które tu widzicie, i też tam są podkładki, można to regulować. Tyle. Naprawdę. Więcej jakby filozofii nie ma. Siadać, jeździć, nie wariować. I myślę, że to będziemy, no zobaczymy po testach. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie po testach. Ja powiem tak, że po tych 20 kilometrach wydaje mi się, że WSK jest odrobinę słabsza, ale czytałem o tym, dużo ludzi o tym mówiło, że właśnie to koło magnesowe jest lżejsze, zresztą to czuć i widać. No jakby nie ważyłem tego, ale zważę. Stare i nowe. No także no ta moc jest trochę słabsza. Czy to się da doważyć? Nie wiem, ale się dowiem.
No bo no sami widzicie, nie? Jakby to jest połowę tego, co jest oryginalnie. No bo koło magnesowe oryginalne mamy po brzegi wypełnione. No, także zobaczymy. Jak się da, to to doważymy. Jak się nie da, to spróbujemy coś pomyśleć jakimś większym. Ale nie, nie może być większe, no bo tu jest ten impulsator, to bez sensu. To nie może być większe. To może być cięższe trochę, ale nie większe. Ale też nie może być większe, bo tu są cewki. Dobra, to nie dla mnie, bo jakby nie mam wiedzy, może się kiedyś dowiem, to wam powiem. Czyli cały montaż przebiega prosto, łatwo. Zacznijcie sobie od montażu tej listwy, klaksonu, puszczenia kabelków, potem tylko podpinanie. I dziękuję. I nie bać się tej stacyjki, bo każdy mówi, o co tam w stacyjce? Nic. Aha, bo zapomniałem, że przecież odpinając te kable, no to dochodzicie do prostownika selenowego czy diodowego, jakiego tam macie. Więc jego też trzeba wyciągnąć, bo on jest niepotrzebny. Ja akurat miałem... Widać to? Boże, to jest takie małe, że tego nie widać. To jest mój prostownik. Dziękuję, panie Marku. Po drodze przez Polskę zatrzymałem się w Gdańsku. <laughs> Chciałem powiedzieć Gdyni. W Gdańsku i właśnie pan Marek mi założył prostownik diodowy. Właśnie on tak wygląda. To wszystko na kabelku. Koniec. Koniec prostownika. To są dwie diody. Więcej wam nie powiem, bo sam nie wiem, więc nie ma co gadać, ale to są dwie diody jakoś połączone odwrotnie, odwrócone, zbudowane, no nieważne. Ci, co się znają na tym, to wiedzą. I działa dokładnie tak samo jak prostownik selenowy. Zresztą w diodowym jest podobnie, tylko on jest taki większy, no bo takie robią. Bo jakby coś takiego mieli sprzedawać. No i to wszystko. Z demontażu to tak naprawdę tylko to i ten prostownik selenowy, reszta to jest montaż przyjemny i nie zapomnijcie przepiąć sobie tylko kabelka, jak zapomnicie, to spalicie żarówkę, zaraz sobie przypomnicie. Tyle z CDI-ka, tyle z WS-ki. Wsiadamy, jeździmy. Pozdrawiam wszystkich WS-kowiczów. Do zobaczenia w trasie. Czy wokół komina. Pozdro, trzymajcie się. Siemano.